No hej kochani, dzień dobry. Przepraszam, filmik taki na szybko. Przepraszam za mój wygląd, ale myłam głowę i nie suszałam suszarką, bo mam dzisiaj ciężki dzień. Nie wiem, czy w sumie od trzech dni jest u nas ciężko. Słuchajcie, bo znowu słyszę i znowu przez to mam też pracujący weekend. Miałam zrobić odczyt w niedzielę, nie będzie w niedzielę tego odczytu. Ze względu na to, że znowu się coś dzieje na łączach u bliźniaczych płomieni i u mnie, i tam jeszcze u kilku osób. Yy, wariują osoby z trzy D, ponieważ chyba był, nie wiem, czy był portal otwarty. W każdym razie rozjaśniły się biopola łącza bliźniaczych płomieni i osoby z łącza bliźniaczych płomieni z trzy D, nie wiem, mogą to być byli partnerowie, mogą to być osoby, które miały za wcielenie zaniżanie jakby i w ogóle osoby jakby może nie tyle złe z natury, co być może osoby na podczepieniach szaleją, mieszają, masowo rzucają czarną magię. Mój Leon mi cały tydzień gorączkował, myślałam, że to jest na zęby. Yy, okazało się wczoraj, <laughs> że okazało się wczoraj, że yy, no u nas była znowu ingerencja. Dzisiaj rano była też ingerencja, bo znowu mi młody nie spał, znowu dostawał jakiegoś takich dziwnych ataków złości, wkurzał się, nie spał mi cały tydzień, yy, robił mi bardzo takie, no wydalał mi bardzo takie, wiecie, nie? No, że wiedziałam, że coś jest nie tak, ale czekałam, obserwowałam i czekałam. Aż do wczoraj, gdy po prostu pojawiła się w głowie informacja. No więc czekałam do rana, byłam ciekawa, jak tam rano się ta sytuacja ułoży. Odczułam silny ból głowy. No to już wiedziałam, że to już nie są przelewki, nie? Także tutaj atak znowu poszedł w moje dzieci, we mnie samo, moich rodziców i tutaj mojego ex-partnera. Tutaj dostał takiego lekkiego ataku właśnie też złośliwości. Yy, złośliwości, wiecie, takiej, nie? Jeżeli coś jest aktywne na, na negatywne energie, na niskie energie, to tę energię absorbuje i wykorzystuje na osobach, które są bardziej rozświetlone. Dlatego tutaj u nas, u mnie zawsze się to sprawdza, jeżeli chodzi o rodzinę, o rodziców, no o dzieciaki tak pół na pół, bo Gabi tak średnio nosi go, mocno go nosi, a Leo nie śpi, nie? Leo nie śpi, Leo gorączkuje, no i po prostu ma takie, nie, wiecie, bardzo nieprzyjemne w zapachu odchody, że się wyrażę, także tak, no. No i też na łączu, nie? Na łączu też widziałam zmieszanie, no bo jak ta czarna magia była rzucana, to wiecie, nie? No zmieszanie takie, wiecie, nie? Jakieś niewytłumaczalne myśli, jakieś dziwne takie sytuacje. Rada jest jedna. Najlepszym sposobem na to, żeby te osoby zrezygnowały z mieszania pomiędzy łączem bliźniaczych płomieni, jest ich totalna ignorancja. Totalne odcięcie w trzy D, brak reakcji, olew i źródło informacji.
Bo jeżeli jesteście w łączu bliźniaczych płomieni i nie wiem, może nie absorbujecie się zbytnio z waszymi związkami, co powinniście robić, bo macie wtedy ochronę z góry. Mówcie jasno i klarownie o tym, że jesteście już w relacji w łączu bliźniaczych płomieni, to wtedy te osoby, okej, będą miały złamane serce, ale jest kwestia dziesięciu minut. I odpuszczą. Bo jeżeli usłyszą to od osoby, z którą tam kiedyś były w relacji, czy z którą jest spokrewniona i tak dalej, i tak dalej, to wierzcie mi, lepiej, że wiedzą od razu, że jesteście z kimś innym, niż jakby sytuacja pomiędzy wami była nadal niewyjaśniona i to by było takie, wiecie, głupie ugrywanie na czasie, milczenie, nie wiadomo co to, co to w ogóle jest. To nie, bo wtedy idą w czarną magię, kurna, kombinują na wyrost i robi się kołomeja chińska zupka, jak ja to mówię. Zawsze najlepiej od razu mówić wprost. Nie, jestem już po prostu w relacji z kimś innym, nie jestem zainteresowana jakby ponownym tam, nie wiem, rozmową, dialogiem czy czymkolwiek. Ignorować, odciąć, mieć olew totalny. Nie reagować, bo jeżeli będziecie reagować, to, re-, to ładujecie tą osobę. Jeżeli będziecie reagować złością, ładujecie tą osobę. Jeżeli, najlepiej jest obojętność. Pamiętajcie, że to są też, ja, ja nie mówię tutaj, żeby kogoś obrażać, ale to jest często sytuacja, że ci ludzie po prostu troszeczkę im tam coś, wiecie, uroi im się coś tam w tej głowie i po prostu później płonący brzytwy się chwyta, nie? Nie. Bądźcie szczerzy, powiedzcie, że jesteście w relacji łącza bliźniaczy płomieni, czy po prostu, że macie już swoją drugą osobę, tak, że ją kochacie i w ogóle, że jesteście za sobą, niż właśnie, ym, niż właśnie yy, przeciągać, zaprzeczać, nie mówi nic. Jeżeli wy sami nie macie możliwości, to przez znajomych powiedzcie, żeby się ta osoba zorientowała, żeby wiedziała i cokolwiek. Mówię, nie ukrywajcie, bo jej będziecie ukrywać, to jeszcze gorzej. A pamiętajcie, że jeżeli już jesteście razem w łączu bliźniaczy płomieni, jesteście razem w relacji, to macie ochronę z góry. W trzy D, ale musicie być w trzy D, musieli, musicie, musicie być zdeklarowani w trzy D. Nie? Bo duchowo, no to tam wiecie, duchowo. Ale musi być trzy D, żeby umysły wasze były, wiecie, spójne, to wtedy macie ochronę z góry, wtedy was nic nie ruszy, nie? Oj, powiem wam szczerze, myślałam, że już mam święty spokój, ale też prawdopodobnie sama zostałam sprowokowana do jakiejś sytuacji, która musiała wypłynąć, żeby mnie odpalić, żebym zaczęła, wiecie, siać jakiś ferment. I to było prawdopodobnie też przez to i prawdopodobnie osoba, która y, prowadzi tą osobę, no prowadzi ją źle, no prowadzi, wiecie, to są magowie, to są czarownice, to są wiedźmy, to są okultyści, to są osoby, które paktują z demonami, żeby, wiecie, kasa, nie, żeby tutaj, wiecie, nie. Ja wam nie będę mówić, sami powinniście wiedzieć. To nie jest zdrowe. I tym bardziej, jeżeli macie właśnie sytuację, że mm, macie sytuację, że yy, nie czujecie się pewnie wobec tej osoby, to po prostu pozwólcie, żeby popłynęły informacje do tej osoby, że wy jesteście już w innych związkach, nie? No. Nie bójcie się tego. Nie bójcie się tego. Jeżeli Wszechświat zobaczy, że deklarujecie się, że jesteście w łączu bliźniaczych płomieni, że deklarujecie swoją wolną wolę na związek bliźniaczych płomieni, to wam pomogą, was ochronią, oczyszczą tą osobę przed durnymi pomysłami. Nie? Także pamiętajcie o tym. No ja mam dzisiaj, miałam odpocząć, a będę zapier... cały weekend. Przecież kurwa mam co najmniej jeszcze cztery przypadki. Mm, o Boże. Nie wiem, skąd ta osoba ma zdolności parapsychologiczne. Nie wiem. Wiecie, jakieś oczernianie tam poszło. No masakra, tragedia. I typowa złośliwość, nie? Typowa niska energia sierotki Marysi, która sobie nie radzi. I typowa właśnie złośliwość i brak właśnie wyczucia, nie? Totalny strzał w kolano. Masakra. No ja sobie u siebie, bo ja sobie u siebie pooczyszczałam, powyciszałam, pooczyszczałam, ale muszę być czujna, bo jeżeli yy, jakiś czas temu to miało miejsce, no to prawdopodobnie będzie miało znowu, nie? Pewnie osoba dostała szału i nie może się pogodzić, a to jest też osoba na niskich wibracjach, to wiecie, no to szaleje, nie? Większość właśnie osób z łącza bliźniacze płomienie, tak zwane fałszywe bliźniacze płomienie, dostają szału, nie? Dostają szału, nie mogą się pogodzić, nie chcą puścić, może nie mówią tego wszem i wobec, nie pokazują tego wszem i wobec, ale wiecie, to są też takie sytuacje, nie? Gdzie po cichaczu coś tam mogą, nie? Grzebać. No. Dlatego nie, musicie tutaj jasno i wyraźnie komunikować, że jesteście już w łączu bliźniaczych płomieni i tak dalej. A wiecie po czym u nas, bo często mi się pytacie, po czym ja wiem, jeżeli nie sprawdzam w kartę, to po czym ja wiem? No, yy, serducho. Bardzo duże obciążenia na serduchu. Wczoraj miałam, wczoraj jechałam samochodem, bo wracałam z paczkomatu. Eee, jechałam z paczkomatu i mnie dopadło kłucie w sercu. Mm, ładowali mi y, czakrę serca. Ja w ogóle miałam konflikt na łączu B P, tam dwa dni, prawie, jeden dzień, dwa dni. Ładowali mi właśnie, nie? Żebym ja odpuściła relację, żebym ja zaczęła wątpić w ogóle. Mm, I dorwało mnie wczoraj, kierowałam autem. Wyjechałam z paczkomatu y, ten.
Znowu mnie dorwało te bóle w okolicy serca, to kucie. I ja właśnie o tym wiem, nie? Przez to wiem. Czułam po prawej stronie, że, że mój tu bliźniaczek miał po prawej stronie bóle serca, bardzo duże obciążenia na sercu i już było pewnie w niego ładowane. A we mnie pewnie ładowali trochę później, bo pewnie zastanawiali się, czy wyczuję. I u mnie najpierw mój Leon zaczął absorbować, a ja wiecie, nie? Mówię, kuźwa, może faktycznie się przeziębię, chociaż oni mi nie chorują, nie? I potem się okazało, że we mnie było też ładowane. No, ale najpierw absorbowali dzieci, no bo jeżeli Leon jest w najwyższej wibracji, bo on jest mały, jest jeszcze w energii Chrystusowej, jest jeszcze pod ochroną, yy, a też jest jakby naszym łącznikiem, to on jakby dostał pierwszy, nie? Miał trzy dni temperatury, miał trzydzieści osiem i pół, wysoka temperatura, ingerencja energetyczna. A yy, u mnie właśnie... Jeju! A u mnie właśnie... Czekajcie, Zakopane pokazują? Ja, Zakopane pokazują. Ale numer, patrzcie, mówię o... Jezu! <laughs> Mówię o odcięciach. Mówię o odcięciach. O, jakiś o, syn zmarł jakiejś pani. O, biedny. E, mówię o odcięciach, o niebezpieczeństwie. E, złącza bliźniacze powinna negatywna osoba, a, a ten moje miejsce mocy pokazują. Ja, to jakieś porwanie. O Boże, masakra, coś się dzieje z tymi ludźmi. Dobra, okej, wiecie co? Chyba wszystko z mojej strony. Ja, ja. Chyba wszystko z mojej strony. I jakby co, to będziemy na oczach, będziemy w kontakcie. Gdyby się u Was coś działo, to piszcie, ja i tak pracuję. <laughs> Tak naprawdę, mhm. Tak naprawdę jeden, jedno oczyszczenie w tą czy w tą. Tak, także jak coś, to o, Kraków. Jak coś, to piszcie, dawajcie znać i ten. I będziemy działać, ale mówię, miejcie na uwadze, nie? Miejcie na uwadze. Mm, starajcie się po prostu już oficjalnie po prostu mówić, kreujcie już tą energię waszej relacji w trzy D, żeby mieć ochronę, nie? Nie ukrywajcie, bo to nic nie da, będzie tylko w was walone, bo jeżeli będziecie ukrywać, to te osoby będą miały nadzieję jeszcze może, może też nie będą wierzyć, nie? A lepiej, mówię, powiedzieć od razu, szczelić liścia na zasadzie, nie, ja już jestem w relacji, tak jak ja u mnie, ja cały czas odcinam od siebie osoby trzecie.
Nie, ja jestem w relacji, nie jestem zainteresowany, czy tam zainteresowana i mieć święty spokój, nie? No, Jezu, biedna pani. Ktoś jej, ktoś jej zaginął, jakiś syn, masakra. Dobra, z mojej strony to wszystko. Biorę się za sprzątanie. Trzymajcie się, kochani, pamiętajcie, że jestem z wami, że was wspieram i w razie czego, jak coś, to jesteśmy w kontaktach. Buziaki, pa pa.